Dzień dobry, cześć kochani, witam Was po wakacyjnej przerwie. My wracamy do nagrywania przeglądów z dostaw roślinnych i na końcu lata, na początku jesieni, czyli teraz właśnie na początku września, ten film będzie od razu z przytupem, a główną, czy właściwie głównymi bohaterkami będą rośliny z rodzaju, który tutaj trzymam w rękach, czyli będą to begonie. Zaczynamy, kochani, begoniowym festiwalem. Także wydaje mi się, że niezależnie od tego, czy ten rodzaj roślin lubicie, kochacie, czy może szukacie sobie jakiejś nowej roślinnej miłości, to dzisiaj na pewno znajdziecie coś dla siebie. Ja jestem Klaudia, a to jest kanał sklepu Flora Point i zapraszam Was na film. Przejdźmy od razu do begonii, którą trzymam w rękach. Jest to begonia Alice Fay. Tutaj będziemy mieli bardzo błyszczące, delikatnie zaokrąglone liście, ale jak na begonię przystało, te liście nie będą symetryczne. Na tę roślinę również mówi się ukośnica, dlatego że te liście właśnie są tak zbudowane, że one nie są symetryczne. Gdybyśmy ten liść złożyli na pół, to on się nie złoży do całości. Jeżeli chodzi o uprawę tych roślin, to musimy przede wszystkim pamiętać oczywiście o wilgoci i o tej w podłożu. Tutaj może pomóc nam na przykład torf, dzięki któremu to podłoże będzie cały czas delikatnie wilgotne i ta wilgoć będzie się po prostu dłużej w nim utrzymywała. A jeżeli chodzi o wilgoć w powietrzu, tutaj ta wilgotność wyższa jest zdecydowanie potrzebna, to tutaj postawmy na widne łazienki albo widne kuchnie, ewentualnie postawmy te cudowne rośliny niedaleko nawilżacza powietrza. Kolejny okaz to begonia Crackling Rose, zdecydowanie begonia taka wysoko rosnąca, ona ma bardziej taki um, krzaczkowaty pokrój i tutaj y, sama Wam przyznam, tutaj doszukuję się między tymi pędami, między tymi łodygami jakichś tyczek. Byłam przekonana, że ona dzięki tym tyczkom jest taka stabilna, natomiast nie. Te łodygi są na tyle y, takie właśnie wytrzymałe, że one są w stanie tę roślinę utrzymać. Przyjrzyjmy się oczywiście jeszcze liściom, no bo to też liście są bardzo ozdobne, jeżeli chodzi o begonię. Tutaj mamy takie naprawdę ciemnozielone, wpadające delikatnie w taki fiolet z delikatnym srebrnym nakropieniem i to, co jest bardzo charakterystyczne w przypadku begonii, to to, że ich młode listki są dużo, dużo jaśniejsze. Zdaje się, że wręcz w ogóle nie przypominają swojej dorosłej formy, natomiast one oczywiście z biegiem, z czasem jak będą dorastały, to swój kolor zmienią. Także moi kochani, druga begonia na dzisiaj.
to ta piękna Crackling Rose. Teraz begonia zgoła trochę inna, a to dlatego, że niższa. Jak możecie zobaczyć, ona będzie zdecydowanie bardziej rosła nam wszerz niż wzwyż, ale skupmy się bardziej na tym, co tutaj się zadziewa na liściach, ponieważ em, tutaj może niekoniecznie kolor, niekoniecznie wzór, natomiast sama faktura, i to nie samego liścia, ale brzegu tego liścia e, stanowi o wyjątkowości tej rośliny. Tutaj mamy wyjątkowe takie poskręcane liście, które na końcach zakończone są pewnego rodzaju takimi włoskami, takim trochę jakby kutnerem. Zdecydowanie jest to takie miłe w dotyku, nie jest to nic ostrego jak, jak ciernie w przypadku kaktusów. Jest to bardziej takie w dotyku troszeczkę jak, jak taki kutner na przykład na platycerium. Także bardzo ciekawa ozdoba liścia. Sama ta roślina jest bardzo ciemna. I też pamiętajcie o tym, że jeżeli roślina jest ciemna, to my możemy troszeczkę z góry założyć, że ona lepiej poradzi sobie na stanowisku, które jest słabiej oświetlone i tak również jest z begoniami. Oczywiście większość roślin będzie czuła się dobrze w, na stanowisku o rozproszonym świetle, natomiast begonie zniosą również takie lekko zacienione stanowisko. Mogą wówczas trochę rzadziej i mniej chętnie kwitnąć, ale również będą tam dalej pięknie rosły. No i warto też wspomnieć, że oczywiście to nie są rośliny na pełne słońce, ponieważ ich liście są zbyt delikatne, zbyt cienkie i mogłyby się po prostu poparzyć. Także kochani, trzecia begonia na dzisiaj, ta ciemna, taka włoskowata, troszeczkę taka powykręcana piękność, a my idziemy dalej. Kolejna begonia to begonia vampire i rzeczywiście jak tak sobie myślę o begoniach, to mam takie wrażenie, że one pasują w ogóle do jesieni, pasują do czasu Halloween i pasują do takich mrocznych klimatów, więc ta nazwa tutaj vampire też perfekcyjnie wręcz pasuje do begonii. Tutaj będziemy mieli oczywiście cudowne, bardzo takie kształtne i wykształcone liście. Zdecydowanie te liście są bardziej takie poszarpane w swojej budowie, mają tutaj trochę więcej takich różnych zakończeń, tak jakby wycięć. Natomiast po, oprócz tego, że te liście są takie, takie dekoracyjne, to zwróćcie tutaj proszę jeszcze uwagę na ogonki liściowe. No co tutaj się dzieje? Fantastycznie to wygląda, tak jakby całe te łodygi były pokryte takim dosyć takim długim włosiem się zdaje, natomiast on jest taki ciekawy w dotyku, trochę taki gumowy, wiecie, jeszcze nie spotkałam się z takim owłosieniem łodyg, tak to nazwijmy. Tutaj są jeszcze takie młode, jeszcze niedorosłe liście, niewyrośnięte, one tworzą również takie bardzo poskręcane, ciekawe, dekoracyjne elementy tej rośliny. I tutaj Wam jeszcze chciałam pokazać, jak ciekawie ta roślina wręcz rozpycha tutaj doniczkę, czyli tutaj już zdecydowanie musimy postawić na przesadzenie. Tak jak już wcześniej mówiłam, możemy oczywiście tą roślinę przesadzić do ziemi uniwersalnej z dodatkiem torfu. Dodajmy tam jeszcze troszeczkę perlitu i takie naprawdę dosyć uniwersalne podłoże dla begonii będzie jak najbardziej właściwe.
Natomiast jeżeli chodzi o samo uprawianie jej, to jeżeli macie tendencję do przelewania begonii, to możecie również w tym samym podłożu ją zasadzić w doniczkach terakotowych, które co do zasady troszeczkę szybciej wysychają, a właściwie o tym, czy begonia lubi mieć e, wilgotne podłoże i jak lubi być podlewane, to o tym powiem za chwilę, tylko odstawię tę begonię Vampire, która jeszcze tutaj widzę pod słońce. Ona ma takie fantastyczne zielone tyły, już Wam spróbuję to pokazać, ale te sadzonki są tak gęste, że naprawdę trudno jest jakiś jeden konkretny liść schwycić, ale proszę bardzo. One w tym świetle są trochę bardziej takie seledynowe, a jak ja patrzę na nie z tej strony, to są takie wręcz zielono-limonkowe, więc też bardzo, bardzo, bardzo ciekawa roślina i idziemy dalej. Kolejna begonia to begonia Snow Cap. Tutaj będziemy mieli takie bardzo żywo zielone liście, piękna, jasna, taka jabłuszkowa zieleń od spodu. Natomiast jeżeli chodzi o wierzchnią warstwę liścia, to tutaj zdecydowanie te srebrne nakropienia się bardziej wybijają nam do widoku. Tutaj możecie również zobaczyć, jak begonia kwitnie i o ile sama roślina jest bardzo okazała, to begonia raczej jest rośliną dekoracyjną z liści. Te kwiaty są, natomiast no, tutaj one może nie są zbyt wybujałe, czy też za bardzo przyciągające wzrok. Ta begonia, jak możecie zobaczyć, również rośnie bardziej w sposób taki krzaczkowaty. Tutaj mamy już oczywiście od, od razu mamy takie tyczki, które pomagają tej roślinie się przede wszystkim nie przechylać, nie łamać się. Natomiast jeżeli się tak zdarzy, że wasza begonia pod własnym ciężarem się złamie, to nic, spróbujcie ukorzenić ten ułamany kawałek rośliny, natomiast begonie to też są rośliny, które lubią być uszczykiwane, także takie złamanie łodygi może prowadzić do tego, że ona w wyniku tego się na przykład rozkrzewi i puści sobie tutaj gdzieś um, niżej e, swoje oczko. Także nie, nie martwcie się, jeżeli przez brak tyczek begonia się Wam połamie. I kochani, ostatni jeszcze rzut oka na te cudowne liście Snow Cap i już pokazuję Wam e, kolejną begonię, bardzo podobną w samym kształcie, w samym wyglądzie, ale o zupełnie, zupełnie innych liściach. Oszałamiająca begonia Pink Linda, która zdecydowanie jest bardzo pink i jest bardzo red. Tutaj będziemy mieli taką czerwono-różową begonię, która oczywiście tutaj spody liści ma troszeczkę jaśniejsze, one są zdecydowanie takie bardziej właśnie czerwonawo-różowawe, natomiast tutaj przednia blaszka liści jest troszeczkę ciemniejsza, wpadająca wręcz w taki, w taki bakłażan, w taki fiolet. Ale co jeszcze piękniejsze w tej roślinie, to zobaczcie proszę, że jej nakropienia również są takie różowe i ten róż się naprawdę wybija na tej takiej ciemnozielonej, bakłażanowej blaszce liściowej. Roślina wygląda dosłownie oszałamiająco. Jakbym miała dobrać tutaj do niej jakąś osłonkę, to bym postanowiła na taką osłonkę, która nie przyćmi tej rośliny, aby właśnie te, te liście i również tutaj te łodygi czerwone były właśnie na pierwszym miejscu. Przy okazji tej begonii powiem od razu o podlewaniu, bo przyznam szczerze, że chcę z nią trochę dłużej zostać w kadrze.
Begonie lubią mieć stale lekko wilgotne podłoże, natomiast nie lubią, gdy to podłoże jest przelane. Oczywiście, jeżeli mamy ciężką rękę, to tak jak mówiłam, możemy zdecydować się na doniczki gliniane, ale możemy również zdecydować się na regularne i niezbyt takie obfite podlewanie. Nie zostawiajcie wody ani w podstawce, ani w osłonce. I tutaj też najlepszym sposobem podlewania begonii będzie podlewanie jej przez podsiąkanie, czyli wkładanie tej rośliny do miski z wodą. Wówczas moczy nam się bryła korzeniowa, a nie ma strachu, że zmoczą nam się liście, które tutaj przy, przy samym podłożu są, ponieważ te liście tego nie lubią. I o ile niektóre rośliny sobie z tym poradzą i ta woda po prostu wyparuje z liści, to prawdopodobnie liść takiej begonii może nam zgnić z tego powodu, dlatego też raczej begonię wkładajmy do miski z wodą, raczej podlewajmy ją przez podsiąkanie, a nie przez polewanie podłoża od góry taką właśnie wodą. Kochani, no ja już się niestety muszę rozstać z tą cudowną Pink Lindą. Jeszcze raz taki ostatni rzut na, na jej piękno i już pokazuję Wam begonię i wydaje mi się, że już przechodzimy sobie do troszeczkę mniejszych. Kolejna begonka to begonia maculata black i samą makulatę na pewno bardzo dobrze znacie. Jest to jedna z najbardziej popularnych begonii. To jest ta begonia, która ma jasno-zielone liście i nakropienia, a tutaj mamy tę samą roślinę, tylko że w wersji black, czyli tutaj będzie dużo ciemniejsza roślina, natomiast nakropienia są te same, bardzo urzekająca roślina, taka przyciągająca, wręcz magnetyczna i zobaczcie proszę jeszcze, jak ona się cudownie błyszczy, a to są liście bez czyszczenia, także tylko w naszej wyobraźni pozostaje obraz tego, jak one będą cudownie wyglądały, jak je wyczyścimy, czym liście można wyczyścić, na przykład roztworem wody i olejku nim. Tutaj zdecydowanie musicie pamiętać o tym, żeby podkładać dłoń pod liść, który czyszczy, czyścicie, aby podczas przecierania go po prostu nie porwać. No bo zobaczcie proszę, jak cudowne są te liście. Tutaj w, w przypadku tej begonii takie bardziej podłużne, brzegi są nierówne, także byłoby bardzo szkoda je porwać. Także tego nie robimy. Ja tę begonię już odkładam i pokazuję Wam kolejne nasze dzisiejsze begoniowo-festiwalowe obywatelki. Jasnozielona begonia, troszeczkę podobna do begonii makulaty, natomiast ta begonia jest zdecydowanie jaśniejsza i również ym, tylna tutaj blaszka liściowa jest troszeczkę jaśniejsza niż w przypadku makulaty. Również mamy te jasno, takie srebrne, takie białawe nakropienia. Bardzo ładna sadzonka, bardzo taka żywotna, taka witalna. Ta zieleń bardzo przyciąga uwagę i jak możecie też zobaczyć, tutaj te pędy nie są podpierane żadną tyczką i ta begonia troszeczkę chce się kłaść. Także pamiętajcie o tych tyczkach w przypadku właśnie niektórych begonii, tych, które w ten taki krzaczkowaty sposób rosną. Tutaj również mamy widoczne takie delikatne kwitnienie, bardzo, bardzo charakterystyczne dla begonii. No nie jest to może jakoś bardzo spektakularny spektakularne widowisko, natomiast wydaje mi się, że do takich bardzo delikatnych, do takich zwiewnych liści bardzo dobrze pasują też takie właśnie zwiewne kwiaty. No zdecydowanie one tej całej rośliny nie przytłaczają. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć, że nowy listek jest bardzo, bardzo jasnozielony, trochę wręcz taki jabłuszkowaty. No i tutaj też po tych liściach dobrze widać, dlaczego begonia to ukośnica. I ostatnią begonią w naszym dzisiejszym begoniowym festiwalu jest begonia ferox. Begonia, którą wiem, że możecie znać i też wiem, że ją bardzo lubicie, a to przez to, jaki spektakl niesamowitości odbywa się na jej liściach. Możecie zobaczyć tutaj pewnego rodzaju wypustki, które mogą przypominać kolce i widoczne są one na każdym liściu. Chciałabym Wam również bardzo pokazać, jak ten liść wygląda od tyłu, ponieważ zdaje się, jakby ktoś, te, nazwijmy to oczywiście w cudzysłowie kolce, wypychał właśnie z tylnej blaszki liściowej. Bardzo dekoracyjnie to wygląda. Wydaje mi się, że to jest jedna z najbardziej charakterystycznych begonii i pewnie jak myślimy o begoniach innych niż begonie królewskie, które są też dosyć popularne, to pewnie właśnie begonia ferox jest jedną z tych najczęściej wybieranych, tych takich omawianych. Ona również będzie rosła w ten sposób bardziej taki krzaczkowaty, no nie będzie oczywiście tutaj rosła ku górze, tylko właśnie na boki. Begonie nie lubią stać w przeciągu, nie lubią tych nagłych zmian temperatury, nie lubią tych zimnych powiewów z okna. Także jeżeli mm, macie inne stanowisko, w którym begonię możecie postawić, na którym begonię możecie postawić, to zdecydowanie takie stanowisko jej wybierzcie. Ona też najlepiej czuje się w tych takich optymalnych temperaturach od około dziewiętnastu do dwudziestu czterech stopni. No dobrze, kochani, kończymy nasz begoniowy festiwal, a ja pokazuję Wam już pozostałe rośliny z naszej dzisiejszej dostawy. Kochani, mamy ponownie Monsterę Burle Marx Flame. Wiem, że bardzo wielu osobom na niej zależało, także daję znać, że wróciła. To nadal są te piękne sadzonki z bardzo charakterystycznymi wycięciami dla Monstery Burle Marx Flame. Jej chyba najnowszy liść <laughs> robi zdecydowanie największe wrażenie. Jak możecie zobaczyć, Monstera tutaj już chce się wkorzenić w doniczkę. Jest to zdecydowanie roślina taka żywotna, witalna. I tutaj oczywiście pamiętajcie o tym, żeby dołączyć jej jakiś palik, czy to kokos, czy to mech, czy to kratista, palik, po którym będzie mogła się wspinać, ponieważ jeżeli zostawicie ją samą sobie, to może na przykład tutaj przewie- próbować przewieszać się przez doniczkę, ale pod ciężarem i pod y, sztywnością własnych tutaj pędów może się po prostu połamać. No tego, tego raczej nie chcemy, także też chciałam Wam pokazać, jaka tutaj jest różnica pomiędzy tym najmłodszym listkiem. Zobaczcie, jaki on był malutki, a mm, do jakich rozmiarów doszedł. I to też nie jest ostatnie słowo monstery, no bo jak sama nazwa wskazuje, monstera będzie rosła monstrualna. Także to była monsterka na dzisiaj i idziemy dalej. Ze zwisaków jest jeszcze Selenicereus grandiflorus, roślina, która wygląda jak zwisający Kaktus. No i tutaj zdecydowanie nie jest to jakoś na wyrost powiedziane. Jest to sukulent zwisający, który zdecydowanie odnajdzie się na stanowiskach dobrze nasłonecznionych, nie potrzebuje za dużo wody, te pędy są naprawdę bardzo grube, pełne takich, możecie zobaczyć z bliska, takich delikatnych cierni wyrastających z areoli. I to jest też roślina, która razem z pseudorhipsalisem może nam zawisnąć na balkonie, nawet na tym wschodnim, ale jeżeli macie powiedzmy południowo-zachodni czy południowo-wschodni, to również tam Selenicereusa możecie zawiesić. No i to jest roślina, która według mnie już jest dekoracyjna tutaj z, ze swojej zieleni, ale też to są, to jest właściwie roślina, która pięknie kwitnie. Także tutaj możecie wybrać albo zieleń rośliny, albo kolory kwiatów, albo mieć to wszystko w jednej roślinie. Także zobaczcie, to już też jest wiesz-, wieszaczek. Przesadźcie do podłoża dla sukulentów i cieszcie się kolejnymi przyrostami. Hoi mam dzisiaj dla Was hoję Crimson Queen. Tutaj będziemy mieli delikatnie zaokrąglone liście, zieloniutkie z białą, białą obwódką, z białym marginesem. Jak możecie zobaczyć, sadzonki są tak gęsto, żywo rosnące, witalne. Natomiast tutaj druga, drugą hoją jest hoja D S siedemdziesiąt, która ma troszeczkę mniejsze liście, bardziej takie atłasowe, dwu, trzykolorowe, ponieważ też ona potrafi się tak delikatnie różowo przebarwiać. Natomiast tutaj mamy takie żółto-zielono, troszeczkę limonkowe, mniejsze listeczki niż w przypadku tej hoi. Hoje bardzo dobrze poradzą sobie w bigosie, poradzą sobie w podłożu z dużą ilością kory, również dobrze poradzą sobie w hydroponice. Pamiętajcie o tym, że to są rośliny, które wymagają dosyć słonecznego stanowiska, może nie południowy palący parapet, ale na pewno to nie są rośliny do cienia. Jeżeli chodzi o podlewanie, to pamiętajcie o regularnym podlewaniu, ale wówczas, gdy podłoże przeschnie, szczególnie w przypadku tych grubolistnych hoi, one tego nadmiaru wody nie tylko nie lubią, ale wręcz go nie zniosą. Hoje też szalenie łatwo się ukorzeniają, więc z tej rośliny możemy za chwilkę sobie dociąć sadzonek, ukorzenić je najlepiej po prostu w wodzie i za jakiś czas dosadzić i mm, prowadzić tę hoję w sposób bardziej taki krzaczkowaty, pełny. Możecie również też hoję prowadzić na różnego rodzaju drabinkach. Tutaj drabinki czy to akrylowe, czy to bambusowe, w, wokół których hoje będą zakręcały swoje pędy, ponieważ hoje z tego słyną. Hoje na początku wypuszczają długi, bezlistny pęd, na którym z czasem pojawiają się liście, także mam nadzieję, że nie przyjdzie Wam do głowy, aby takie liście obciąć. Jeszcze raz pokazuję z bliska dwie hoje na dzisiaj. Tutaj Crimson Queen, a tutaj D S siedemdziesiąt. Jeżeli tak jak ja kochacie róż, to na pewno również zakochacie się w tej trzykrotce. Zobaczcie proszę, ile tu jest różu, jaka to jest gęsta, taka korpulentna roślina. Cudne, delikatne, cieniutkie listeczki, które z bliska połyskują się brokatowo. Mamy tutaj róż, mamy tutaj taki delikatny fiolet. Trzykrotka jest bardzo łatwą w uprawie rośliną. Dla wielu wydaje mi się, że to jest najłatwiejsza w uprawie roślina. To, czego ona wymaga, to jest stale lekko wilgotne podłoże, to jest naprawdę spora dawka słońca i uniwersalne podłoże, na przykład wymieszane z perlitem. Pamiętajcie o tym, że trzykrotki musimy odmładzać, także z czasem Może zadziać się tak, że na dolnych pędach, na ich dolnych częściach liście zaczną obumierać i wówczas, to jest bardzo normalne zjawisko, wówczas wystarczy taką trzykrotkę pociąć, ukorzenić i dosadzić ją i to jest właśnie sposób na odmładzanie trzykrotki. Też bardzo wiele osób taki pęd trzykrotki dokłada do szklanki czy też do pojemnika z wodą, w której ma zamiar ukorzenić inne rośliny, ponieważ trzykrotka bardzo szybko wytwarza hormon wzrostu, który pomaga innym roślinom również te korzenie wypuścić. Także trzykrotki to bardzo łatwe, spektakularnie piękne rośliny, które cały czas mam wrażenie są troszkę niedocenione, także jeżeli lubicie trzykrotki, jeżeli macie trzykrotki, to koniecznie zna- dajcie znać o sobie w komentarzu, że jesteście, a ja jeszcze raz tutaj zbliżam tę cudowną, różową piękność i z nią poinformuję Was o tym, że zmieniamy kadr, ale nie zmieniamy tematu. Zostajemy w roślinach domowych, ale troszeczkę z innym typem. Przejdźmy teraz do roślin, do których dobrałam osłonkę i tak tutaj rozpoczynamy tą cudowną kalateą, która razem ze swoją osłonką jest cała różowa. Jeżeli chodzi o uprawę tej rośliny, to pamiętajcie o wilgotnym podłożu, które nie może przeschnąć. Kalatea ma dosyć wrażliwy system korzeniowy oraz o tym, że ta wilgotność powinna być również w powietrzu dosyć wysoka, także tutaj widne łazienki albo widne kuchnie będą idealnym miejscem. Kalatea fasciata słynie ze swoich zielono-zielonych liści, które naprawdę cudownie się błyszczą. Spody liście oczywiście są takie bordowo-bakłażanowe i do tej wytrawnej kolorystyki dobrałam tę granatową osłonkę. Pamiętajcie o tym, że kalatee podczas całej doby poruszają swoimi listkami i jest to zupełnie normalny proces. Aglaonemy to rośliny, które możemy uprawiać na stanowiskach i delikatnie zacienionych, i takich bardziej nasłonecznionych. Wymagają przesadzania do ziemi uniwersalnej z perlitem oraz tego, żeby nie podlewać ich za często. W przypadku tego rodzaju zdecydowanie można o tym podlewaniu trochę zapomnieć. A tutaj przed Wami aglaonema iście biała i to właśnie do tej białej blaszki liściowej dobrałam również tę osłonkę. A tutaj trochę większa aglaonema i tutaj będziemy mieli aglaonemę White Lens, dużo bardziej podłużne liście, lancetowate, a same w sobie liście są jasnozielone, miętowe z takim delikatnym, ciemniejszym, zielonym paskiem po bokach, czyli takimi marginesami. Rośliny, które w swojej kolorystyce są klasyczne, czyli tak jak tutaj mamy zielono-zieloną roślinę, świetnie będą wyglądały na przykład w takich właśnie pomarańczowo-brązowych osłonkach, ponieważ te kolory nawzajem się podbijają. Kolejna aglaonema na dzisiaj to aglaonema pistachio. No i jak pistachio, to będziemy doszukiwać się tej takiej bladej pistacjowej nomen omen zieleni i rzeczywiście liście są jej pełne, ale są też pełne różnych innych kolorów, są wyjątkowo takie ciapkowane, jakby były nakrapiane. Naprawdę jedna z ładniejszych aglaonem, jakie ostatnio widziałam. Także jeżeli polujecie na rośliny takie bezproblemowe i takie, które można również komuś sprawić na prezent na przykład, to myślę, że aglaonema będzie świetnym wyborem. I jeszcze jedna aglaonema na dzisiaj. Tutaj mamy za to limonkowo-białą kompozycję z aglaonemą, która jest nowością, której wcześniej u nas nie było. Przyjrzyjmy się z bliska jej liściom, które naprawdę robią wrażenie. Tutaj będziemy mieli dużo bieli, dużo limonki, e, trochę zieleni, ale takiej właśnie rozbielonej, takiej jaśniejszej. Wydaje mi się, że też w duecie z, nasz, z naszą <laughs> dzisiejszą drugą białą aglaonemą mogą naprawdę stanowić bardzo ciekawy duet. Jeszcze to żywo-zielone thaumatophyllum w takiej kamienistej, bardzo surowej osłonce. Roślinę tę powinniśmy uprawiać bardzo podobnie jak filodendrony czy monstery. Także tutaj musimy pamiętać o przesadzeniu jej do bigosu, o regularnym podlewaniu oraz o zapewnieniu rozproszonego światła. No i przyjrzyjmy się jeszcze z bliska tym cudownym liściom. Do wilgociolubów należy również ktenante. Tutaj uprawa tej rośliny jest bardzo podobna oczywiście do kalatei czy marant, także musimy pamiętać o podwyższonej wilgotności powietrza oraz o nieustannie lekko wilgotnym podłożu, a jeżeli chodzi o stanowisko, to może być nawet takie delikatnie zacienione. I do tej zielono-żółtej rośliny dopasowałam tę osłonkę z takim bardzo em, ciekawym szkliwieniem. Mamy tutaj granat, mamy pomarańcz, mamy beż, a do tego taki bardzo ciekawy wzór. Także myślę, że to jest taka mocna kompozycja, taka bardzo hmm, kreatywna. Kaktusowa osłonka, a w niej Monstera karstenianum, znana również jako Epipremnum Marble Planet. Ta roślina potrzebuje pilnie od nas jakiejkolwiek podpórki. Może to być palik z mchem, może to być podpora taka kokosowa. Jeżeli chodzi o uprawę, to tutaj pamiętajmy o regularnym podlewaniu, ale nie przelewajmy tej rośliny. Zapewnijmy jej stanowisko z rozproszonym światłem. No i jeżeli chcemy cieszyć się jej dużym wzrostem, to pamiętajmy właśnie o tej podporze. To jest naprawdę kluczowe w przypadku właśnie tej rośliny. No i zwróćcie tutaj uwagę, jak genialnie pasuje ten taki wzorek, te wybrzuszenia na osłonce do wzorków, które są dostępne na liściach, do właściwie tych takich wybrzuszeń. Myślę, że bardzo ciekawie jedno podkreśla drugie, a to drugie podkreśla to pierwsze. Także to też taki pomysł, jak osłonki dobierać do roślin. I teraz przechodzimy do ogrodu, w którym powoli, powoli zaczyna robić się jesiennie, ale to nie oznacza, że nie można kupować nowych roślin. I dzisiejszy przegląd zaczynamy oczywiście od wrzosów. Dostępne są oczywiście pojedyncze wrzosy, a dzisiaj chciałabym Wam pokazać takie dwie kompozycje wrzosowe. Jedna z nich to taka wielka misa X X L, która sama w sobie może stanowić już taką jedyną dekorację, albo jeżeli macie może mniej miejsca, to taka mniejsza dekoracja w takim ozdobnym koszyczku. Zostajemy przy odcieniach różu i przed Wami hortensja Bubblegum, bardzo rzadka odmiana, hortensja, która kwitnie na cudownie różowo-biały sposób. Jeżeli lubicie hortensję, a tej jeszcze nie macie, to teraz jest dobry moment, żeby się w nią zaopatrzyć. Zostajemy nadal w tych kolorach i przed Państwem eupatorium. Bylina bardzo łatwa w uprawie, jest szczególnie lubiana przez pszczoły i motyle. Najlepiej odnajdzie się w pełnym słońcu, ale poradzi sobie też w delikatnym półcieniu. Jeżeli jednak wolicie nieco bardziej owocowe klimaty, no to dzisiaj mam dla Was bananowca, który ma przepiękne czerwono-zielone, ogromne liście, albo też jabłoń, jak możecie widzieć już z jabłkami. W przypadku tych dwóch roślin pamiętajcie o dosyć dużej dawce słońca. Dla fanów nieco bardziej pastelowych kolorów i takich zwiewnych roślin polecają się oczywiście eukaliptusy. Dzisiaj mam dla Was dwie odmiany. Tę bardziej klasyczną, która charakteryzuje się takimi okrągłymi listkami i ją pewnie znacie, oraz tę, która jest u nas pierwszy raz. Ta jest jeszcze bardziej delikatna, lekka i zwiewna. Myślę, że na takim jesiennym wietrze będzie cudownie powiewała. W dzisiejszej dostawie znajdziecie również skimię. To piękne zimozielone krzewy, które głównie słyną ze swoich błyszczących liści, pachnących kwiatów i ozdobnych owoców. Najlepiej odnajdą się na stanowisku półcienistym albo nawet takim zacienionym. Na koniec naszej ogrodowej dostawy przedstawiam Wam kielichowca. Jest to bardzo dekoracyjny krzew ozdobny z naprawdę pięknymi ciemno-czerwonymi kwiatami. Najlepiej odnajdzie się na stanowisku słonecznym, ponieważ na tym stanowisku najchętniej będzie kwitł.
Kochani, to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Bardzo się cieszę, że mogłam ponownie dla Was nagrać przegląd nowości. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Już od dawna ich nie czytałam, także mam nadzieję, że mnie zaskoczycie i wiele tych komentarzy się pojawi. Ja oczywiście zapraszam Was na zakupy do sklepu stacjonarnego, który znajdziecie przy ulicy Mrówczej dwieście dwanaście w Warszawie oraz do sklepu online, który znajdziecie pod adresem flora point kropka p l. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko i życzę Wam wszystkiego dobrego. Do widzenia i cześć!